Cmentarz żydowski. Niejedne oczy ze łzami spoglądają w stronę cmentarza, gdzie po ziemskiej wędrówce odpoczywają ukochani i drodzy ich sercu. Czytamy w historii gminy synagogalnej w Katowicach na Górnym Śląsku autorstwa rabina Jakoba Kona. Katowicki Kirkut jest dziś jedynym widocznym i oczywistym śladem obecności Żydów w mieście. Zabezpieczony wysokim murem stoi od ponad stu pięćdziesięciu lat przy ulicy Kozielskiej szesnaście. Żydzi mają w języku hebrajskim kilka określeń odnoszących się do cmentarza. Pośród nich symboliczne Beit Chaim, czyli dom życia, czy Beit Olam, dom wieczności. Zgodnie z tradycją judaistyczną, nekropolia jest miejscem poświęconym i nienaruszalnym. Jest domem dla ciał, które oczekują przyjścia Mesjasza i powstania z martwych. Żydowski obrządek pogrzebowy ogranicza się wyłącznie do pochówku i utrwalenia pamięci o zmarłym. Zabroniony jest kult nieżyjących. Miejsce pochówku oznacza się kamienną stelą, czyli macewą, która nie tylko zabezpiecza grób, ale jest też znakiem dla kapłana, który nie może przekraczać tej strefy, uznawanej za nieczystą rytualnie. Dla Żydów budowa cmentarza jest jednym z najważniejszych zadań tworzącej się gminy. Bez kirkutu, synagogi, mykwy i szkoły religijnej społeczność nie może żyć według praw wyznawanej religii. Zmarłego należy złożyć w ziemi poświęconej, nie wolno go pochować na nieżydowskim cmentarzu. Dlatego rozwijająca się w Katowicach społeczność żydowska musiała szybko postarać się o własną nekropolię. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku katowicka gmina żydowska kupiła od polskiego chłopa Józefa Ludnowskiego za czterysta osiemdziesiąt talarów trzy morgi ziemi z przeznaczeniem na cmentarz. Teren ten znajdował się na zachód od, od drogi prowadzącej z Katowic do Mikołowa, leżał na południu za torami kolejowymi w obszarze postrzeganym wówczas jako przedmieścia. Zgodnie z opinią lekarza powiatowego doktora Heera z Bytomia, uznano, że miasto nie będzie rozwijało się w tę stronę, a raczej w kierunku północnym i północno-wschodnim, dlatego zaaprobowano tę lokalizację. Kiedy ukończono budowę domu przedpogrzebowego, nastąpiło uroczyste otwarcie cmentarza. W ceremonii wziął udział rabin doktor Rosenthal z Bytomia, który wygłosił przemówienie na tę okoliczność. Pierwszy pogrzeb miał miejsce dwudziestego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Żegnano wówczas czteroletniego chłopca Karla Muncera. Pierwszy dorosły zmarły został pochowany drugiego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. Był nim Meyer Katz, administrator materiałowy.
Zgodnie z tradycją ceremoniami pochówku zajmuje się specjalnie w tym celu powołane w każdej gminie Bractwo Hewra Kadisza, z języka aramejskiego Święte Bractwo. Do jego obowiązków należy przygotowanie i umycie ciała, odprowadzenie do grobu i pogrzebanie. Katowicka Hewra Kadisza powstała piątego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku z inicjatywy Hajmana Frolicha. Jako bractwo nie tylko organizowali pogrzeby dla najbiedniejszych, ale także pielęgnowali chorych, zaopatrywali w lekarstwa i spełniali nakaz miłosierdzia względem zmarłych. Hewra Kadisza wraz z powstałym równolegle bractwem dobroczynnym Bikur Cholim zajmowały się również niesieniem pomocy najuboższym mieszkańcom miasta, w tym głównie nowo przybyłym imigrantom, często pozbawionym środków do życia. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku ani gmina, ani Hewra Kadisza nie pobierały opłat za grzebanie zmarłych. Czynności te były finansowane przez gminę. Przynależność do tego towarzystwa uznawana jest w społeczności żydowskiej za wielki honor i zaszczyt. Dwa lata po wybudowaniu domu przedpogrzebowego został on gruntownie przebudowany i powiększony. Wtedy też alejki cmentarne zostały wyasfaltowane przez pioniera tej technologii Ludwika Katza. Teren cmentarza był kilkakrotnie powiększany, w kolejnych dziesięcioleciach dobudowano jeszcze odrębny dom pogrzebowy dla Hewry Kadiszy, który rozbudowano w dwudziestoleciu międzywojennym. Ze wspomnień Dobki Puchstein-Krotman dowiadujemy się, że cmentarz miał wspaniały, zdobiony wazami dom przedpogrzebowy, w którym spoczywały ciała przed pogrzebem. W ciągu dnia mogła tam siedzieć rodzina zmarłego, nocą czuwali wynajęci stróże. Zwykle robiły to dwie starsze, niezamężne siostry. Na cmentarzu znajdowały się również duża sala wyglądająca jak teatr ze sceną, na której ustawiono w półkolu krzesła dla żałobników. Rabin wygłaszał z tego miejsca wychwalającą zmarłego mowę przedpogrzebową. Tuż obok sceny stała trumna ze zmarłym. Następnie odbywał się pogrzeb. Najważniejsze osobistości w społeczności były członkami bractwa Hewra Kadisza i osobiście zajmowały się rytualnym oczyszczeniem ciała. Na katowickim Kirkucie zachowało się około tysiąc czterystu nagrobków. Znaczna ich część jest skromna, w typie tradycyjnej macewy z płaskorzeźbą i inskrypcjami w języku hebrajskim, niemieckim i polskim, bardzo rzadko w jidysz.
Są także okazałe i bogate dekorowane grobowce, niektóre mają postać wolno stojących i przyściennych pomników w stylu historyzującym, ujętych w ramy kolumn i pilastrów z trójkątnym lub półkolistym naczółkiem. Spoczywają tu trzy pokolenia znamienitych rodzin żydowskich zasłużonych dla rozwoju Katowic: Goldsteinów, Szalszów, Grinfeldów, Altmanów, Frolichów, Glaserów, Czwiklicerów, a także grób doktora Jakoba Kohna, szanowanego wieloletniego rabina katowickiej gminy. W części dwudziestowiecznej nekropolii stoi pomnik upamiętniający ofiary zagłady. Cmentarz został wpisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku do rejestru zabytków. Jest wciąż czynny i spełnia funkcje grzebalne dla pozostałej w Katowicach oraz okolicznych miastach niewielkiej społeczności żydowskiej.